Witajcie! W końcu odbył się Minecraft Live i kolejna aktualizacja została zapowiedziana, która wyjdzie jeszcze w tym roku w grudniu. Będzie to wodny drop, który nam odświeży oceany, ponieważ one od 1.13 nic większego i ciekawego nie dostały. Część przecieków się potwierdziła, ale na pewno nie od użytkownika Neptun, ponieważ on ujawnił po Minecraft Live, że wszystkie jego przecieki były fałszywe i on sam to wymyślił, ale więcej o tym opowiem pod koniec tego filmiku. Propos głębszych oceanów, to za dużo nam nie pokazali poza tym ujęciem, gdzie tam już możemy zobaczyć pływającego nowego wodnego moba i jest to Nautilus, czyli na polski będzie to łodzik. W końcu mamy jego muszlę od 1.13 i teraz to będzie pełnoprawny mob. Jego model jest zrobiony idealnie, ma przepiękną muszlę z pomarańczowymi prążkami oraz jego głowa także jest w odcieniu pomarańczowych pikseli i całościowo wygląda jak dobrze dopracowany mob. Animacje też są na wysokim poziomie. Pływa on do tyłu, bo ten mob właśnie tak działa. Do tego ma fajny pysk, takie macki, które się ruszają, kiedy on płynie i do tego jeszcze z pyska wypuszcza bąbelki. No po prostu coś przepięknego i idealnego. Naprawdę Mojang tutaj bardzo się postarał. Za pomocą rozdymki możemy nakarmić Nautilusa, aby był naszą własnością, czyli po prostu go oswoimy, a dzięki temu rozdymka dostanie w końcu jakieś ciekawsze, większe zastosowanie, więc same plusy. I to, że możemy go nakarmić, nie jest bez powodu, bo nakładając na niego siodło, możemy na nim pływać. Jest to nowy wodny transport. Naprawdę pod tym względem Mojang ostatnio szaleje. Odkąd zaprezentowali Happy Ghasta, myśleliśmy, że polecieli zbyt ostro z pomysłami, a tu się okazuje, że dalej idą w tą stronę i teraz dostajemy nowego wodnego moba, na którym można pływać i jest to pierwszy wodny mob, który nam na to pozwala. No po prostu Mojang, wielkie brawa. Świetnie wygląda animacja pływania na tym mobie, no bo w końcu on naturalnie pływa tyłem, więc my faktycznie siedzimy też tyłem i tak płyniemy tym mobem. Przy okazji mamy tutaj pokazane, że prawdopodobnie płynąc na nim nie będą nam spadały bąbelki powietrza, czyli chyba będzie nam pomagać w oddychaniu. Podczas prezentacji deweloperzy wspominali, że działa on podobnie jak Happy Ghast, ale pod względem takim, że we wodzie możemy nim ustać w miejscu i na przykład dzięki temu budować, niszczyć i tak dalej, no bo normalnie jak staniemy bez ruchu we wodzie, to zaczniemy na dół opadać i dopiero na dnie stoimy bez ruchu, a w środku wody po prostu nie możemy tego zrobić, a za pomocą tego moba teraz będzie taka możliwość. Na pewno w przeciwieństwie do Happy Ghasta, Nautilus będzie dość szybko płynąć pod wodą i to jest dla nas wielki plus, no bo pod wodą nam się przyda nieco szybszy transport, no bo aż takiego nie mamy, jedynie łódki, ale to jest transport nadwodny. Ten wariant Nautilusa nie będzie agresywny wobec nas, ale za to jest drugi wariant, bardziej agresywniejszy, do którego zaraz przejdziemy. Płynąc łodzikiem blisko tafli wody, możemy nim na niewielką wysokość wyskoczyć i jest to świetnie zrobione, podobnie jak to mają delfiny. Kolejne wielkie zaskoczenie Nautilus będzie miał swoją własną zbroję, bo dzięki temu możemy go wykorzystywać na przykład do ataków wrogich wodnych mobów, na przykład do wodnego monumentu i ten Nautilus po prostu nam tak szybko nie zginie, jeżeli inne agresywne moby będą go nas tam atakować. Wygląda to jak zawinięta muszla ślimaka. Warianty, jakie zobaczyliśmy, jest to zbroja złota, skórzana i diamentowa. Więcej nie pokazano, ale na pewno jeszcze będą z pozostałych rodzajów surowców, tak jak to mają inne zbroje. Na razie nie wiadomo, czy to będzie tylko do znalezienia pod wodą, czy do wykraftowania, a może jedno i drugie. Przekonamy się w snapshotach, które za niedługo już mają wyjść do testowania, więc koniecznie zasubskrybuj, aby nie pominąć u mnie właśnie przeglądów z nowości, które dodadzą nam za niedługo do Minecraft. Pora na drugi wariant łodzika i będzie to zielony zombie Nautilus. Naprawdę Mojang nie zatrzymuje się ze szalonymi pomysłami i lecą po bandzie. Jest to coś niespodziewanego, co naprawdę nam urozmaici oceany, żeby były jeszcze bardziej wymagające. Przy łodziku mówiłem, że on jest pasywny i nie będzie nas atakować, ale właśnie wspomniałem o jego drugim wariancie, bo ten będzie agresywny, normalnie będzie nas atakować. Nie pokazano, jak to będzie wyglądało konkretnie, ale na nim na pewno nie będziemy mogli jeździć. Ponieważ to utopce będą miały możliwość pływania na zombie Nautilusie pod wodą i do tego jeszcze mogą mieć trójząb, który będą nas atakować. Naprawdę jest to bardzo mocne połączenie i jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, gdy właśnie taki podwójny stwór będzie nas gonić. Jest to fajnie zrobione z nawiązaniem, że inne moby także mogą ujeżdżać nieco inne transporty. Ciekawe, czy dodadzą mechanikę, że utopce będą mogły zamienić zwykłego łodzika w zombie łodzika, to byłoby ciekawe. I do tego jeszcze, czy będziemy mogli go uratować, czyli z zombie łodzika zrobić po prostu zwykłego łodzika i na przykład za to byłoby osiągnięcie i mogliby coś takiego dodać, bo chociażby zombie wieśniaki możemy w ten sposób uratować albo zarazić. Również jest możliwość, że rozdymką możemy rozmnożyć Nautilusy i dostać Baby Nautilusa i naprawdę jest to taki mały, słodziutki mob i fajnie on się prezentuje. Niestety o tym nie wspomnieli, ale jest to ciekawe, czy po zabiciu Nautilusa albo zombie Nautilusa, czy dostaniemy z niego zwykłą muszlę łodzika, bo taki drop akurat by mógł mieć. Pora teraz na nową broń, która według przecieków się sprawdziła i będzie to włócznia, którą nawet możemy wykraftować i to nie będzie stricte podwodna włócznia, tylko to będzie ogólna nowa broń, którą możemy wytworzyć z różnych surowców i nawet jest to pokazane, są nam potrzebne dwa patyki oraz jedna sztabka jakiegoś surowca i mamy nową broń, włócznię. Wygląda ona przepięknie i bajecznie dobrze dopracowana. Gdy tą broń trzymamy, widać, jaka ona jest bardzo długa i jest to zaskakujące, że to teraz będzie najdłuższa broń, jaką mamy w Minecraft i ona będzie miała spory zasięg ataku. Pokazano kilka przykładów, jak świetnie tą broń można wykorzystać, płynąc łódką i uderzając moba, czy po prostu jadąc koniem, wielbłądem, czymś innym i po prostu wyciągamy tą długą włócznię i nią po prostu nadziewamy przeciwnika i on wtedy dostaje obrażenia. To nie będzie dzida do rzucania, tak jak myśleliśmy, bardziej to jest taka broń długozasięgowa. Bardziej to jest wzorowane na tej broni i to się nazywa jako kopia I to było wykorzystywane chociażby w jakichś turniejach rycerskich, jak konie naprzeciwko siebie jadą z rycerzami i oni właśnie to trzymają w dłoniach, aby tym po prostu siebie zepchnąć z konia, czy po prostu dość mocno uderzyć. Na przykład podczas jazdy koniem widzimy, jak ta włócznia się lekko porusza na boki i ma dzięki temu fajną animację. I także oczywiście Mojang pokazało to w takim formie, że jedziemy końmi i w ten sposób możemy naprzeciwko siebie uderzać, czy po prostu możemy lecieć elytrą, w jakikolwiek inny sposób możemy to wykorzystywać, aby właśnie nadziewać swoich wrogów na tą włócznię. Włócznie na pewno będziemy mogli wykraftować z każdego surowca, bo nawet były pokazane włócznie kamienne, żelazne czy nawet netherite'owe i diamentowe. Na razie nie wiadomo, czy na to będą jakieś zaklęcia, ale na pewno będziemy mogli założyć te standardowe, które mamy już w Minecraft i na pewno, znając Mojang, dodadzą jakieś nowe zaklęcia. Co ciekawe, zombie będzie mogło zespawnować się z tą nową bronią i to jest bardzo ciekawy pomysł, żeby właśnie ta nowa broń u nich się pojawiała, bo to daje nam większą różnorodność oraz będą ciekawsze walki właśnie z tymi zombiakami. Oraz konie zombie w końcu dostały swoje zastosowanie i będą się spawnować. Będą one ujeżdżane przez zombiaki, które trzymają właśnie tą włócznię, więc mamy nowego przeciwnika właśnie w takiej formacji i jest to doskonały pomysł, żeby właśnie w końcu koniom zombie dać jakieś sensowne zastosowanie, no bo cały czas mieliśmy je w grze, nawet jajka spawnujące, a one same się na świecie nie pojawiały, więc trzymajcie kciuki, aby następny mob, którym jest iluzjoner, w końcu także był normalnie dostępny w grze, a nie tylko za pomocą kodów. Niespodziewanie od razu ogłosili nawet nazwę tego wodnego dropu i ta aktualizacja będzie nosiła nazwę Mount of Mayhem. Do tego od razu potwierdzili, że aktualizacja z miedzią, czyli The Copper Age, wyjdzie już za niecałe 2-3 dni, czyli 30 września, około godziny 17. Z tej okazji u mnie na kanale jak zwykle pojawi się przegląd wszystkich nowości. Zasubskrybuj, aby nie pominąć. Propos przecieków od Neptuna, są one fałszywe, sam autor w końcu się do tego przyznał, publikując filmik, że był to fake, aby wszystkich nabrać i co ciekawe okazało się, że to jest Polak, więc jutro na live możemy go sobie obejrzeć. Zapraszam. Lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia.